Dzień dobry, nazywam się Eliza Kalukin, jestem studentką czwartego roku fizjoterapii na Uniwersytecie Rzeszowskim. Dzisiaj chciałabym zaprezentować Państwu moją pracę pod tytułem Porównanie skuteczności hipoterapii i tradycyjnych ćwiczeń domowych na siłę mięśniową i równowagę u osób ze stwardnieniem rozsianym, przegląd literatury. Zaczynając od takiego przypomnienia, co to jest stwardnienie rozsiane. Stwardnienie rozsiane jest chorobą neurodegeneracyjną. Choroba ta objawia się w wysoce produktywnym etapie życia. Objawia się zmęczeniem, osłabieniem mięśni, sztywnością, objawami wzrokowymi, bólem, dysfunkcją poznawczą i zaburzeniami mowy. Również zauważalne są trudności z, w, z koordynacją i równowagą. Wyróżnia się cztery postaci: rzutowo-remisyjną, wtórnie postępującą, pierwotnie postępującą i rzutowo-przewlekłą. Jakie ćwiczenia możemy stosować? To są ćwiczenia aerobowe, trening oporowy, ćwiczenia w wodzie, ćwiczenia wzmacniające, ćwiczenia koordynacyjne, równoważne, ćwiczenia rozciągające i relaksacyjne oraz ćwiczenia oddechowe. Jednak bardzo też ciekawym jest hipoterapia. Najpierw chciałabym powiedzieć, co to jest hipoterapia. Hipoterapia jest właśnie jednym z rodzajów interwencji wspomaganej udziałem zwierząt. Jest również alternatywną metodą leczenia. Terapie wspomagane udziałem koni mogą obejmować jazdę konną, karmienie i pielęgnację lub po prostu fizyczną obecność konia podczas sesji terapeutycznej. W przypadku jazdy konnej zauważalne są liczne korzyści. Mogą być one fizyczne, społeczne, behawioralne, emocjonalne, sensoryczne i poznawcze. Warto też zauważyć, że miednica konia i jego zadnie nogi poruszają się w tych samych wzorcach, co ludzka miednica, więc można wysnuć taki wniosek, że jeżdżąc konno można uczyć się chodzenia bez chodzenia. I właśnie mamy takie cztery sposoby pracy z koniem jako hipoterapia. Jest to terapia ruchem konia, gdzie tutaj pacjent tylko i wyłącznie siedzi na koniu, nie wykonuje żadnych ćwiczeń i właśnie terapia polega na poddawaniu się ruchom konia. Może być fizjoterapia na koniu i tutaj już terapeuta prowadzi ćwiczenia, więc nie tylko mamy działanie terapeutyczne ruchu konia, jednak są również wykonywane ćwiczenia. I możemy mieć tutaj projekt neurofizjologiczny, gdzie najważniejsza dla nas będzie pozycja siedząca i prawidłowy ruch, bądź projekt funkcjonalny, gdzie najważniejsza jest funkcja, a na drugim planie właśnie jest postrzeganie prawidłowości pozycji i ruchu. Może być właśnie terapia kontaktem z koniem, gdzie istotą jest emocjonalny kontakt z koniem, a nie sama jazda. I tutaj właśnie możemy mieć karmienie, możemy mieć głaskanie, czyszczenie, czy sama obecność, przebywanie w, obok konia. Może też być właśnie psychopedagogiczna jazda konna i woltyżerka. Jest już to bardziej zaawansowany zespół działań podejmowanych w celu usprawnienia intelektualnego, poznawczego, emocjonalnego i fizycznego.
Celem mojego badania było właśnie porównanie skuteczności hipoterapii a ćwiczeń domowych właśnie w poprawie siły mięśniowej, równowagi u pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, a także ocena wpływu hipoterapii na motywację, zaangażowanie i zdrowie psychiczne pacjentów. Przeszukano bazę PubMed, ScienceDirect oraz wyszukiwarkę Google Scholar. Do przeglądu włączono prace opublikowane w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Podstawę wyszukiwań stanowiły słowa kluczowe: hipoterapii, multiple sclerosis, traditional home exercises, muscle strength, balance, animal assisted therapies. Do końcowej oceny uwzględniono cztery artykuły. Pierwszym analizowanym artykułem był artykuł Effects of Hippotherapy Simul- Simulation Exercises versus Conventional Home Exercises on Muscle Strength and Balance in People with Multiple Sclerosis, a Randomized Controlled Trial. Celem tego badania było określenie skuteczności ćwiczeń symulacyjnych hipoterapii w poprawie siły mięśniowej, równowagi, spastyczności i jakości życia u osób chorych na stwardnienie rozsiane. W badaniu wzięło udział czterdzieści osób ze stwierdzonym stwardnieniem rozsianym i tutaj były osoby podzielone na grupę kontrolną i grupę badaną. Grupa kontrolna była poddawana właśnie ćwiczeniom domowym, a grupa badana była poddawana hipoterapii symulacyjnej w tym przypadku. I właśnie było to trzydzieści sześć sesji terapeutycznych trzy razy w tygodniu przez dwanaście tygodni. I wykorzystano tutaj skalę monitorowania stwardnienia rozsianego, skalę równowagi Berga oraz test Time Up and Go. Wyniki to zauważono, że ćwiczenia symulacyjnej jazdy konnej wykazują pozytywny wpływ na stan zdrowia, równowagę, sprawność ruchową i siłę mięśniową u osób ze stwardnieniem rozsianym w porównaniu do y, ćwiczeń domowych. Następny y, analizowany artykuł był to Effect of Hippotherapy on Postural Balance, Functional Mobility, Self-Prevention, Fatigue and Quality of Life in People with Relapsing Remitting Multiple Sclerosis, Secondary Results of an Exploratory Clinical Trial. Celem tego artykułu było zbadanie wpływu hipoterapii właśnie na równowagę, e, mobilność funkcjonalną, poczucie zmęczenia i jakość życia u osób ze stwardnieniem rozsianym. E, w tym badaniu uczestnicy zostali podzieleni również na grupę interwencyjną i grupę kontrolną. W grupie interwencyjnej mieliśmy siedemnaście osób, w grupie kontrolnej mieliśmy szesnaście osób. Było tutaj szesnaście sesji trzydziestominutowej hipoterapii dwa razy w tygodniu. Grupa kontrolna była rutyno, rutyna terapeutyczna. Tutaj zastosowano skalę nasilenia zmęczenia, zmodyfikowaną skalę wpływu zmęczenia e, oraz e, ocena funkcjonalna osób ze stwardnieniem rozsianym i tutaj była oceniana jakość życia. E, również był tutaj użyty test Timed Up and Go. I zauważono, że hipoterapia poprawia równowagę, mobilność funkcjonalną e, i jakość życia. Kolejny artykuł był to Effectiveness of Equine Assisted Therapies for Improving Health Outcomes in People with Multiple Sclerosis, a Systematic Review and Meta-Analysis. Celem tego artykułu była systematyczna ocena potencjalnych korzyści zdrowotnych terapii wspomaganej koni u osób ze stwardnieniem rozsianym. W tym badaniu wzięło a, udział aż dwustu dwudziestu pięciu pacjentów i zauważono, że hipoterapia okazała się skuteczna w zmniejszeniu odczuwanego zmęczenia. Ostatnim analizowanym artykułem było Personality of Patient with Multiple Sclerosis and the Use of Hippotherapy. Celem tego badania była ocena różnic w nasileniu cech osobowości pacjentów ze stwardnieniem rozsianym korzystających i niekorzystających z hipoterapii. W tym badaniu wzięło udział dziewięćdziesiąt dwóch pacjentów ze stwardnieniem rozsianym w wieku od piętnastu do osiemdziesięciu jeden lat. Zastosowano tutaj inwentarz osobowości N E O F F I i zauważono, że pacjenci korzystający z hipoterapii mieli znacznie wyższy poziom ugodowości, sumienności, otwartości na doświadczenia. Wyniki i wnioski. Zauważono, że pacjenci korzystający z hipoterapii znacznie poprawili się w zakresie siły mięśniowej i równowagi. Miało to pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Poprawiła się również motywacja i zaangażowanie w proces rehabilitacji oraz zauważono, że zredukował się poziom stresu i depresji. Dziękuję serdecznie za uwagę.